Dobra, widzowie, mały błąd, już jesteśmy. To nie tak, że nam się nie nagrał film jeden, bo nie miałem OBS-a włączonego, ale no. No to jaką rangę, znaczy, czy wbijemy diament, ja wbiję dwa, czy ja wbiję diamenta 2, a on diamenta 3 w 2 godziny?
No.
No i ja już powiem, mam diamenta, można uznać to jako diament, bo 98%.
Ja mam diamenta 58.
W sumie dobrze, że nie widzieli tej pierwszej gry.
I ja, bez kitu. Widzowie, jak coś, to o tej grze nie, nieważne, nieważne. Nic się nie stało ogólnie.
No.
Legendarna skrzynka! O! No to GG!
Siema. O kurna, tutaj nie jest. Chłop! Ja se na chłopa wylądowałem!
Dead. Ej, daj pompę z niego. Tak ma.
Ja bym chciał aptekę bardzo.
Ja nie mam. Używaj, używaj tego slurpa, czy co to jest.
O! Apteka!
O, wiesz.
Zabuduj mi górę!
Ej, chcesz minisy?
Mama. Tak, chcę.
Ej, użyj tego z tych slurpów, co miałeś, czy co to tam jest.
Czekaj, ja się uleczę. Najpierw i już używam. No, używaj. A, PM mam full HP.
Ogólnie mam... Ja mam 18 właśnie.
Ogólnie ja co ląduję takie, ty, tutaj wszystko nie jest twoje. Takie, o kurna, co to? A nie, dobra, to jakiś przedmiot. A nie, to chłop, pół!
A ziom.
Gdzie ty tu?
Fioletowy XD.
Co?
Pen fioletowy.
A, ja nie mam w ogóle PM-a.
Aha.
Siema.
Chodź tu. Zabili się. Ile lutu?
Idziemy tam, poduszka.
Chodź.
O kurna!
Tu jest chłop, uważaj!
Co?
Że tu jest chłop.
Ja wiem.
Tylko gdzie?
Nie wiem. Mam na blisko.
Chłopa?
Tak.
Dead?
Daj mi ją, daj mi ją.
Bierz aptekę. No, widzowie, widzimy się w następnej jakiejś akcji.
Ja mam 17 HP.
No, widzowie, jesteśmy. Akcja jest mała, ale jest. Podmienione! Strzelaj do mnie, pomóż, pomóż, pomóż!
Do?
Spamił do mnie.
Do mnie. Ja dostałem.
Ja uciekam.
Zabiję. Jestem najlepszy w to.
Pomóc ci?
Pomóż. Proszę. No ja. Ja nie mogę i dobija.
No i spamił!
Uciekaj impulsem, uciekaj. Ziomy.
Dobra, widzowie. O, apteka!
Ej, pomóż, ja mam zioma tu.
Chłopie, ja uciekam od ciebie. Ja mam aptekę.
Aha, no i on mi daje w locie jakiś ostrzał.
Masz tu aptekę.
No tak, ja mam 1 HP, ja mam 1 HP, ja mam 1 HP.
Chodź.
No i super.
No nie da się odedytować, bo ty tu stoisz. Ja bym to odedytował, ja bym go zabił pewnie, tylko że tutaj stałeś i nie dało się odedytować.
Wiem, wiem.
To jest takie gówno, że nie da się. O, diament!
O, nice.
I wbity diament 1. Ile procent? 26, dobra. Widzimy się w następnej gierce. Siema, siema. Siema, widzowie.
Siema widzowie, siema, siema.
Widzimy się.
Nagrywam z moim kolegą, czy wbijemy diamenta 3 w 2 godziny. Minęło już jakieś, ile minęło wam?
Nie wiem, zaraz zobaczę. Dobra, widzowie, widzimy się za.